Dzisiaj odwiedzimy złomowisko.
Dobra, chodźcie, odsuniemy. Tylko nie nagrywaj tego warsztatu, bo warsztat jest tragiczny.
Dlatego, że coś tam się zepsuło. A dokładnie takie cudo, które steruje prasą. To chyba to się nazywa prasa, bo to chyba prasuje i tnie nawet, więc nie wiem, bo prasa sama to prasuje. A tutaj to jest jakieś elementy do cięcia.
Prasa nożyce służy do kompresji po prostu złomu, który jest tutaj w takiej postaci, do postaci, która jest zmielona, ubita i pocięta po prostu najmniejszą frakcję. Siła nacisku noży, która tnie, jest do siedmiuset ton.
Coś takiego, to jest cały panel sterowania, który jest bezprzewodowy. On się zepsuł.
Przyszedł operator do nas, stwierdził, że pilot nie działa. Pierwsze podejrzenie padło na baterię. Okazało się, że baterie są dobre po sprawdzeniu.
Więc skoro to jest zasilane bateryjnie, to pierwsze co, trzeba było sprawdzić baterię. I jak widzicie, bateria była sprawdzona i wszystko jest ok, bo też jest druga bateria, która poprawnie naładowana i wszystko śmiga. I to jest na takich trzech pinach, które są na sprężynkach, jak to się wsuwa. Teraz to powinno się uruchomić, tutaj są takie diody i powinno się tutaj zaświecić. Którym to się kurde uruchamia? Pokazywał, którym to się uruchamiam już?
Tutaj tym, żeby się przytrzymać, on zrobi jakieś tam testy i później tam z boku masz ten, ten drugi, żeby uruchomić ten zielony jakiś tam, nie?
Aha. A, z tej strony. Czyli ten guzik przytrzymujemy i jest trup. Ale podobno udało to się raz uruchomić, bo taka usterka była, że ktoś wsadził kilka razy tą baterię i to raz zaskoczyło, więc wstępnie wygląda to na problem z połączeniem baterii. Więc może będzie to prosta usterka, ale może wcale niekoniecznie. Się wysuwa? Nie, chyba się trzeba popchnąć i do góry, tak? Tak. Połączenie jest zrealizowane na tych trzech pinach tutaj i na baterii również mamy te trzy piny i oczywiście to musi być na sprężynce, że to się wciska. Więc może na, na samym tym jest brak połączenia. Może teraz na przykład nam przewodzić, ale nam już nie przenosić prądu, tak? Czyli napięcie, jeśli sobie teraz sprawdzimy, czy przewodzi to zwykłym miernikiem, czy występuje napięcie, może coś tam występować, ale pod obciążenie to, to ma się załączyć, to napięcie spadnie, bo nie będzie przewodziło odpowiedniego prądu. To może to rozbierzmy na początku. O, ale dokręcone! Bożeż mordę. Ale ciężko idzie. Muszę większy śrubokręt wziąć.
W sumie ciekawe, z której strony to się otwiera. Może z taką... Okej. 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 Tutaj są właśnie te trzy piny, kabelki. Może któryś tutaj już kabelek nie trzyma. Już tam pękło to polutowanie. Ten jest pusty, to jest... Ten nawet nie jest połączony, tylko jest plus i minus. Nie ma trzeciego kabla. A pozostała elektronika nie wygląda na pozalewaną w żaden sposób. W rozumieniu cieczą jakąś tam wodą czy czymś. Dobra. Teraz warto zmierzyć, gdzie to idzie. To idzie tutaj. I to jest ta wtyczka. Tak? Hmm. Tu jest jakiś wsuwak, jakby czegoś tutaj brakowało. I to jest połączone z tą wiązką. W jednej wiązce idzie do tego wtyka. Może tutaj coś jest potrzebne, żeby tu było wsunięte, bo pytałem się tutaj, czy coś tutaj było wsunięte, czy cokolwiek, o co tutaj chodzi z tym. Czy to jest na przykład na zasilacz. Panowie powiedzieli, że pierwszy raz to widzę, ale to może na zasilacz jest, rzeczywiście, to może na zasilacz. Czy może to zasilacz się wpina? Łatwo to zmierzyć w sumie. To jakiś bezpiecznik jest. Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tym, bo może tutaj na przykład była jakaś wsówka bezpieczeństwa, że bez tego może to w ogóle odcinać zasilanie na przykład, a po prostu to jest na zasilacz. W sumie mógłbym sobie ściągnąć manuala, instrukcję obsługi, no ale zobaczmy już teraz, oszczędzałem czas. czterdzieści siedem ohmów ma połączenie, a to drugie? Nie ma połączenia. Okej. Interesujące. Dobra, słuchajcie, mnie to zaintrygowało. Co to w ogóle jest? Co, co, to, to, co tutaj się dzieje? Czekajcie, ja muszę zobaczyć w manualu, bo jeszcze się okaże, że to jakaś wsówka <laughs> bezpieczeństwa, jeżeli jak się wyciągnie, to sprzęt nie działa. Takie zabezpieczenie przed nieautoryzowanym załączeniem na przykład. No dobra, jedyną wzmiankę, którą znalazłem w internecie, w manualu tego urządzonka, to jest właśnie kabel komunikacji R S dwa trzy dwa, że niby tutaj się to wpina, tylko że tutaj, nie wiem, z jakimś adapterem czy coś. I ogólnie tu są dwa kabelki, tak? Więc prawdopodobnie to jest tylko nadajnik i masa. To jeszcze sobie możemy sprawdzić, czy masa rzeczywiście urządzenia. No, bo nic innego nie znalazłem za bardzo w tym manualu, że tu coś się wsuwa innego. Szczerze mówiąc, pracownik, który mi to przywiózł, nawet dopiero teraz to zauważył, gdy o tym tu to przyglądałem, że tu tak, taki port jest. Wcześniej tego nawet nie widział, że takie coś jest. Może nie widział, bo tam coś było wsadzone. Tam była ta dziurka, co zwróciłem uwagę, że jest ta, te, ten slot taki z boku, tak? Czy tam przypadkiem nie było takiego sznureczka, który taki wisiał, sznureczek powiedzmy, z tej, z tej dziurki?
Pasek.
No ten pasek, no, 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 no.
No, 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 no.
No.
Zaczekaj, ja zaraz zobaczę na warsztacie.
To weź mi, zobacz go i, i zrób mi zdjęcia tego, tego dzynksa. Albo najlepiej podrzucić go do mnie.
Dobra, to się postaram podrzucić. Jak to, jak to znajdę.
Bo to jest bardzo ważne z tego co widzę.
A to co, mówisz, myślisz, że to wypadło i to spowodowało to?
Tak, z tego co widzę chyba tak.
Sznureczek, ty, ale sznureczek mam, ale bez, bez niczego.
No to do tego podczepiałeś ten sznureczek.
Widzisz, to ja nie mam tej części.
Ale była, tak? No bo mówili, że to czy...
Nie, nie było, bo ja właśnie też zobaczyłem, że ten sznurek sam sobie wisi, a wcześniej go nie wiedziałem.
Mhm. No to zmienia postać rzeczy, jak nie mamy tego dzynksa, co się wsadza. A od dawno to tak się stało, że tego nie było? Czy pamiętasz coś może więcej?
Nie, to dzisiaj się stało, bo on normalnie chodzi podobno.
Bez tego, bez tego sznurka, tak?
Znaczy, nie jestem w stanie ci powiedzieć, bo ja sam, sam też jak dostałem ten pilot do ręki, to zauważyłem właśnie, że ten slot jest pusty. Ja mówię, czy to jest jakieś gniazdo diagnostyczne, coś do podłączania, coś do wgrywania, wiesz, typu jakieś, nie wiem, U S B, coś takiego. I potem zobaczyłem właśnie, że przy tym pasku wisi mi sam sznurek, ale bez niczego, nie? Tak jakby urwany to jest.
Aha, nie ma tego.
Więc może chłopakom się wypięło, ty i...
I zgubili.
No.
Kurde, bo taka kwestia, że właśnie znalazłem <laughs> takiego shorta na YouTubie. W tym miejscu właśnie z boku wsadza tego, tego tutaj dzynksa i się zapalają światełka, widzicie? Coś tu nie łączy, coś tam pomerda, pomerda i się zapala, wsadza i też nie łączy. Powoduje to wyłączenie tego urządzenia. Wsadził i coś tam nie łączy. O! <laughs> Więc chyba to mamy. Myślę, że to jest właśnie to, tylko prawdopodobnie to robi zwarcie między, ty, między tymi pinami. Prawdopodobnie. No oczywiście, że to, to jak, jak switch, że załącza pyk, zwarcie, ale no... Jeśli to nie jest zwarcie, a coś innego, no to nie możemy to na przykład uszkodzić ten chip. A jak widać, to, to zostało zgubione. Nie ma w ogóle informacji, co to jest, nie ma obwodów. Jest spory problem, bo to jest spore ryzyko teraz. Zaraz zrobię tu wsteczną inżynierię, gdzie to idzie, z czym to się łączy tutaj i czy to w ogóle będzie bezpieczne teraz. Czy to mogę zrobić, czy zewrzeć, bo tu innej opcji raczej nie widzę niż ta, że to po prostu powoduje zwarcie tych pinów w tym slocie. Są dwa piny. Już zaś nie działa, więc mogę też nie łączyć. Dobra, dobra. No to wsteczna inżyniera została zrobiona. Wystarczyło spojrzeć, co to w ogóle jest tutaj, w tym miejscu tego, tego złącza, tylko od środka. I jak widzicie, <laughs> mamy jakiś element podłużny i to jest rurka z dwoma wyprowadzeniami. Ta rurka w środku ma dwa piny, bo dwa wyprowadzenia. I o to chodzi, że to jest rzadko obecnie spotykany, ekstremalnie rzadko, element, który nazywa się kontaktron. Kiedyś to było bardzo popularne, teraz już, no jak widzicie, nie jest super popularne. I to polega na tym, że ten element zewrze nam te dwa piny, jeśli pojawi się jakieś pole magnetyczne. I widać, że ten dzyndzel, który tam się wsadza, jest po prostu magnesem. Lub był, bo go nie ma, został zgubiony. Sprawdźmy to, czy się ten obwód zamyka. Teraz wezmę na koniec tego obwodu swój mierniczek, podłączę. Tutaj zasilam. Dobra, tutaj te dwa piny. Teraz nam nie zwiera nic, ale jeśli wezmę swój magnes neodymowy, przyłożę, <laughs> zobaczymy, czy zapiszczy.
Zwiera! Zwiera nam obwód magnes neodymowy. Wszystko jasne, więc możemy tutaj śmiało zrobić dla testów zwarcie i zobaczyć, czy sprzęt się uruchomi. Panowie, chyba naprawione. La, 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 la. Pyk, pyk. Dobra, zworeczka. Dobra, zwarcie jest. Zobaczmy, czy to testowo się uruchomi na tej zworce. Bateria. To chyba ten guzik tu się włącza. Ten guzik? Chyba mnie dzwoni. Tak, Monika?
Wszystko okej? Bo się tam nic nie odzywasz.
Nie no, nagrywam film, Monika, muszę kończyć.
Dobrze, no dobra.
Z którym to, to się włączało? Hmm. Zaraz zobaczę na pewno, którym to się w ogóle załącza. Nie, to chyba tym zielonym to się załączało. Tak? Hmm. Dalej coś jest. O, nie, i tu bateria świeci. Okej. Tu bateria świeci, ale jak to... Instrukcja obsługi jest tak kulawa. To jak to się włącza w ogóle?
E, Musisz, e, ten wyłącznik czerwony stop musi być odkręcony do góry.
Okej, jest do góry, no.
I zielony ten taki jakby syrena, coś takiego wciskasz.
Wcisnę zielony, to mi się zapali tutaj te światełko baterii tylko z boku, w rogu.
A nie zapalają ci się tam przy tych joystickach i przy tych innych, albo ci się nie pali pomiędzy joystickami, masz takie czerwone znaczek włączenia i koło tego powinna być czerwona dioda.
Tego na środku między dwiema, między tymi prawymi dwoma joystickami, tak? Ten guzik.
No, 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 no.
No nic tu się nie świeci. Może musi być w zasięgu maszyny, żeby złapał połączenie najpierw.
Znaczy, wiesz co, ja nigdy go nie próbowałem gdzieś tam poza zasięgiem tego maszyny, no nie? Zawsze to było gdzieś tam przy.
Bo już te światełko baterii, co jest w prawym dolnym rogu, się zapala, nie? Jak naciskam ten zielony włącznik.
Mhm, to też było, ale po naciśnięciu tego zielonego tego yy, guzika, on sobie tam zapalał jakieś poszczególne diody i ta pomiędzy środkowym a prawym joystickiem tam jest taki guzik z takim czerwonym znaczkiem.
Jest reset. Tak, tak, ale właśnie nie zapala. Jak wyciągnę baterię, czekaj chwilę, i ją wsadzę, to nic się nie świeci, ale nacisnę teraz zielony i tylko bateria się zapala, wiesz? I nic się nie zapala innego. Jest wyciągnięty.
Słuchaj, rozmawiałem tutaj z operatorem, który tam był wczoraj na tej na zmianie, bo właśnie przyszedł, że tam prawdopodobnie coś powinno być.
No.
Oni to mówią, że to jest jakiś klucz.
Tak, że to jest magnes, wiesz? On magnes, bo w środku jest kontaktron, który załącza ten obwód bezpieczeństwa, czyli to jest prawdopodobnie, że jak zawijasz to sobie wokół, wokół ręki, jak ci wypadnie urządzenie, to jest takie zabezpieczenie przed tym, że wyłącza urządzenie, żeby nic nie zostało przypadkowo wciśnięte, jak wypadnie z ręki.
No. Aha, taka zrywka. Aha, to tak jakbyś na motorze miał zrywkę, no nie?
No, tutaj na razie zrobiłem testowo, testowo to zwarłem, tak, że, że to działa. Znaczy w sensie ten, ten, ten obwód.
No.
Tylko teraz się zastanawiam, czy to po prostu teraz się dalej nie załącza, bo nie jest w zasięgu maszyna, wiesz? Byśmy musieli...
Aha, to czyli byś musiał do mnie podjechać, tak? Czy, czy...
Tak mi się wydaje, że tak, że, że testowo musimy podjechać, zobaczyć. Do...
A kiedy by ci pasowało?
No mogę teraz podjechać.
<clears throat> No to dawaj jak najbardziej.
To jest po prostu prawdopodobnie taka, takie zabezpieczenie, sam pan Miłosz na to wpadł. Nie powiem, że ja, ale Miłosz, że jak trzymacie to i wypadnie wam z ręki, to macie to wokół ręki, ten magnesik, on zostaje, to spada i nikogo to nie zabije, w sensie to będzie w maszynie, <laughs> bo jak tutaj gdzieś się obije o jakiś kancik tutaj, na przykład zgnieć całkowicie, co jest w środku, to tego nie, nie zrobi, bo się pilot wyłączy. Dobra, lecimy na testy, czy to jest to, a później po prostu to testowo, a gdy już to zacznie działać, to oczywiście nie powinno się tak tego użytkować, tylko zamówić tą brakującą część u producenta. I wtedy tą zworkę się wyciągnie, albo od razu po testach się tą zworkę wyciągnie, żeby dać znać, że to działa, co nie? Kwestie bezpieczeństwa muszą być. Nie, to tam dalej.
Dalej, dalej, tutaj. Jest.
Jest majster. Tutaj? Dobra, dobra, gdzie to mamy? Dobra, to gdzie jest ta machina?
Tam idziemy. No maszyna jest dość skomplikowana, no nie? Znaczy skomplikowana, no duża. Zresztą tam wystaje taki niebieski.
Czy taka duża jest?
No.
Te? To jest największy w Szczecinie złom?
No jeden chyba z większych, wiesz?
Dobry. Witam.
No i to jest to cudo.
Wow. Duże, co? Potężne. Odwijamy grzybek, tak?
No.
Zielony teraz.
No.
Zapala się tutaj światełko. O, i teraz widzicie? Teraz, zało- teraz załączyło, nie?
No.
Tak, czyli musiało to po prostu się połączyć z systemem, tak jak myślałem. I teraz to robisz reset, tak?
Teraz naciskamy tu.
Tak, teraz tu. I silnik już.
Okej, ta ogromna pompa wystartowała.
Nie, to na razie jest tylko obiegówka i chłodzenie, bo jest nagrzane.
Nie? Okej, to trzymaj już teraz ty.
No i teraz tylko załączamy silnik.
Jeden.
Okej.
Tylko to było problemem.
Tylko to jest problem, słuchajcie, tam wsadziłem zworkę, w środku jest zworka na pinach.
Nie wypadnie.
Czy to sobie po prostu zawijacie na rękę, jak wam wypadnie pewnie, to to zrywka, jak mówiliśmy, nie?
No.
A teraz tej zrywki nie ma, czyli kwestie bezpieczeństwa, no nie ma żadnych. Teraz tylko na dwie śruby złapałem, żeby też pokazać wam zaraz.
No to chodź zobaczymy do góry.
Dobra, to gdzieś to odłożę może.
Nie.
No nie, właśnie z tym, no to chcę go wypróbować od razu, czy będzie chodziło.
A, z tym.
Widzisz, to jest taki siłownik po całości aż do tamtąd.
Siłowni, okej, taki potężny tutaj jest tam, tam z tyłu, nie?
Tak.
Za tym silnikiem, który zgniata, prasuje, tak?
Tak. I tutaj z przodu, tylko teraz jest przy tego, przy, przy, przysłonięte, wiadomo, zasłona jest dla bezpieczeństwa, że jak nie, to żeby nie, nie uderzało. Ale tak jak zobaczymy, to są noże. I tam u góry są dwa też takie potężne siłowniki, które schodzą i gniotą tak jak ten złom wychodzi, no nie, tak widzisz.
No.
Że z takiego powstaje ci taka frakcja jak tutaj.
Kostki jakieś, czy, czy nie?
Nie, no...
Takie po prostu zgniecione.
Tak, tylko że wiesz, skompresowane o, o dużo, dużo, dużo mniej, no nie?
No domyślam się.
To jest taki...
Idziemy zobaczyć na górze, co?
Silniki chyba dziewięćdziesiąt kilowatów albo i lepiej. O, tak wygląda pulpit. To jest to samo co tutaj.
Okej.
Tylko tutaj resetujemy kluczykiem.
Się uruchomimy machina.
No to wiadomo, ciśnienia. Następny wskoczył. Sławek! Chodź, spróbujemy załadować. Ale ty, dam ci pilot. No i operator teraz może sobie wziąć i ma wszystko, wiesz, radiowo.
Trzymaj wodę swoją.
Dzięki. Pasek był tak brudny, że lepiej było go od- odczepić. <laughs> Ale tu zresztą widzisz, co się dzieje. No to jest non, to jest non-stop, non-stop kurz, no nie?
Jak na złomie, no nie jestem pierwszy raz. Czyli sam operator sobie tam dźwigu, tak? Z tym wszystkim steruje.
Tak. On ci się, on bierze sobie, wiesz, narzuci, włączy mu automat, ona sama idzie, sama się zamknie i wypycha, no nie?
Bo teraz jak tylko było bez, bez tego pilota, to pewnie musiał załadować, przyjść.
Kierownik myślał, że jak nie zrobisz dzisiaj, mówi, to jeden będzie siedział tutaj w budzie, a drugi na tym, <laughs> mówi, jeden będzie zamykał, drugi będzie ładował, no nie?
No. No właśnie, to...
Ale że twoja usługa jest ekspresowa. No i teraz idą noże. I znowu kawałeczek przejedzie tam na sześćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów i ucina, no nie?
Nie.
Żeby to załadować wszystko sobie do tego, do, do samochodów, czy tam na, na wagony, tak jak tutaj mamy bocznicą, no nie?
Ło. To jest tro trochę straszne, trochę straszne tu przebywać.
Dobra, chodźcie, odsuniemy. No i on teraz sobie urobek odbiera, wiesz, z tyłu, wrzuca na kupę.
Jaki rzut.
O, no i zadaniem jest też yy, pojemniki jakieś, L P G, coś takiego, zbiorniki musi odrzucać na bok. Chociaż i zdarzało się tak, że nie zauważył, wiesz, gaśnicy i nagle I Daniel, patrz pod nogi, żebyś, wiesz, gwoździa nie chwycił, no nie? Bo to idziesz w normalnych adidaskach, a...
To, to, to zwracam uwagę właśnie.
Widziałeś, bo to już wycofało.
Nie, to nie akurat nie twój problem. Problem jest taki, że jak słońce świeci, to tam z tyłu jest e, laser, który mierzy odległość tutaj, jak ten cybuk wychodzi, no nie?
Aha.
Tak ten. I jak słońce na niego świeci, to głupieje nam.
Głupieje.
W pewnym momencie chyba mu daje jakąś tam inną wartość zadaną i on robi pff, otwiera się, że jest błąd i, i jest stop.
Aha.
Tylko nie nagrywaj tego warsztatu, bo warsztat jest tragiczny.
<laughs> Nie, no kurde, to złomowisko. Mówisz, że jest gorzej niż na placu?
Bo, bo też jest burdel. <laughs>
Jak mi się wydaje, dziewięćdziesiąt dziewięć procent warsztatów wszędzie. Nie no, elegancko, jak na złomowiskowy garażyk.
Jego oryginalnie tutaj przychodzi. Tu. I on wchodzi tutaj sobie. O.
Aha, w tym miejscu, okej.
Tak, tylko ja to po prostu zdemontowałem, bo, bo jest no brudny jest, no wiadomo.
Zdemontowałeś, no. Tak, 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 ale tutaj jakiś właśnie oddzielny jest pasek, nie? Ten, który może...
I...
Tu masz go.
Tu, tutaj le...
O.
tu leży. No to chyba właśnie był on. No i zostało urwane, to jakoś się urwało. Wcale się nie dziwię, nie? Bo tu zamieszanie, tutaj złomowisko i tak dalej, tutaj nikt nie patrzy na szczegóły, nie? Tutaj przerzucamy setki ton złomu, nie? <laughs> Więc takie pierdółka. Dobra, to dawaj, rozkręcimy to, żebym wam pokazał, o co chodzi.
Weź to może jakoś tak ograj ładnie, kurczę, nie na tej kanapie, tylko na tym.
To co zrobimy cięcie i będzie tutaj, nie? Cięcie i spójrz. Yy, tutaj jest kontaktron.
No właśnie, no.
Wiesz, co to jest kontaktron?
Mhm.
No, widzisz, nawet wiesz, co to jest. Po prostu wsadzisz tu magnes, on się zewrze.
No.
Ja w tym momencie te dwa przewody idą tutaj, do tej wtyczki i tutaj wsadziłem, po prostu wsadziłem zworkę.
Aha, tutaj zworek. Ja pierwsze co to myślałem też, że to jest bezpiecznik, bo mówię, kurczę, idzie ten, taki, taki drucik, mówię.
Mhm. Też, a ja to myślałem, bo tu jest taki pin y, miedziany, ja myślałem, że to jest, są jakieś dwa, że to jest do ładowarki, nie?
Mhm.
Ale okazuje się, że to jest tylko jeden pin, on po prostu działa na zasadzie zatrzasku, żeby to wsadzić, że nie wypadło. A to, to jest po prostu magnes wsadzasz, nie?
Aha.
Dobra, ja to teraz wyciągnę, yy, złożę to i panowie muszą to najpierw zamówić, żeby to użytkować. Bo tak, tego nie wolno użytkować z ominięciem bezpieczeństwa, bo jeśli coś się stanie, będzie jakiś pożar, to ubezpieczalnia tego nie pokryje i będą problemy bardzo duże, bo to jest element zabezpieczający. Jeśli to spadnie operatorowi, jakiś guzik się, przycisk włączy, załączy, coś tam się będzie działo nie tak, będzie kaplica, więc zamawiamy tą część i można pracować. Dobra, machina działa, jak widzieliście, ja lecę do domu, panowie będą pracowali, jak część przyjdzie.
Tak. Do zobaczenia.
To na razie. Cześć.
Także taka sytuacja. Pierwszy raz naprawiałem taki element, więc czegoś nowego się nauczyłem, że tam są wykorzystywane właśnie takie oto elementy, jak tutaj widzicie. Znalazłem takie coś i to się nazywa Ignition Key. osiemnaście euro, więc jak na przemysłówkę cena jest rozsądna, bo to może się bardzo łatwo zgubić. To jest zwykły magnesik. osiemnaście euro. No, no nie, nie ma tragedii, nie ma tragedii. <laughs> Ceny w tej branży mogą być kosmiczne. Najzabawniejsze jest to, że magnes jak magnes. Przy wyższej temperaturze magnesy się rozmagnesywują. Tak samo jak macie nawet wiertarki, które mają silniki bezszczotkowe, po jakimś czasie mogą stracić moc. Dlatego, że magnesy w tych silnikach się rozmagnesowywują właśnie przez to przegrzewanie tych urządzeń. I one tracą moc, dlatego że magnesy przestają mieć swoją magnetyczność na odpowiednim poziomie. Tak samo tutaj ten element przy pracy w niesprzyjających warunkach, duże nasłonecznienie, bardzo gorące pomieszczenie, może się też rozmagnesować w jakimś stopniu i przestać załączać ten kontaktron. Dokładnie jak na tym filmiku, patrzcie, osoba ma te urządzonko, wkłada ten właśnie ignition key, coś tam łączy, wsadzi do końca tak pewnym ruchem i co? I ta bateryjka nie łączy, sprzęt się nie chce uruchomić, jest problem, <laughs> tak? Więc jeśli takie sprzęty wam przestaną się uruchamiać, wsadźcie jakiś inny magnes, porządny magnes, dla, przetestujcie, czy to działa, a później zamówcie ten element, nowy magnesik i powinno śmigać. Więc tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że był ciekawy, czegoś sam się nauczyłem fajnego. I oczywiście nie zapominajcie o moich ekipach, z którymi współpracuję, czyli Komputronik, nowe laptopy, komputery, pecety, sprzęt A G D, R T V, linki promocyjne w opisie pod filmem. Elzap, meble biurowe, warsztatowe i fotele oraz podzespoły elektroniczne, kontaktrony w T M E. A jeśli macie jakiegoś laptopa do naprawy lub inną elektronikę, na przykład przemysłową, to formularz zgłoszeniowy jest w opisie pod każdym filmem. Wchodzicie, wysyłacie sprzęt, część z tego trafia do mnie na stół i na film. To się trzymajcie, cześć!